Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z chlebkiem. Właśnie piekę dwa chlebki, dwa bochenki. Już tydzień temu upiekłam chlebek, tak przypominając sobie, jak to było, bo chyba z 2 lata nie piekłam żadnego chleba, bo uznałam, że lepiej jest kupić, bo miałam dobrą piekarnię w okolicy, natomiast ta piekarnia, coś się stało, że się popsuła jakość tego chleba i jestem za każdym razem niezadowolona, jak ten chleb kupuję, bo on jest dobry tylko w momencie, jak go rozpakuję i w ciągu pierwszej godziny, tak? Potem już na przykład wieczorem czy następnego dnia rano to już jest no niedobry chleb, po prostu niedobry chleb z piekarni, więc upiekłam swój mega łatwy przepis. Już kiedyś Wam go publikowałam, jakby co, to postaram się jeszcze raz wrzucić Wam tego linka, bo no jest to sprawdzony przepis i bardzo fajnie ten chlebek wychodzi. Właśnie tutaj piekarnik już się nagrzewa na 230 stopni i przez 40 minut to się będzie robiło, tylko że po 10 minutach zmniejszam temperaturę do 180. I tu już jest ten chlebek wysmarowany taką pomadą. No i cieszę się, bo dzisiaj wieczorem sobie zjemy chlebek. Kochani, kochani, jest rano, jest 1 stopień. Przeszłam się do paczkomatu i na krótki spacer i miałam sen. <laughs> Słuchajcie, śniło mi się, że w Biedronce był koszyczek, także idę do Biedronki i zobaczymy. Chyba nie ma. Jest dużo, ale nie ma w ogóle koszyczków. Chyba że na dnie będzie koszyczek. Moi kochani, właśnie przygotowuję kurczaka teraz. Średnio mnie widać, musiałabym sobie to pochylić, może tak. I zadałam Wam na Instagramie pytanie. Zapytałam Was, czy kupujecie pierś z kurczaka z Biedronki, z Lidla, czy z innego sklepu, czy z zakładu mięsnego. I na razie tam głosy są podzielone. Ja już od jakiegoś czasu, no wiele razy spotykam się z takimi opiniami, że ten kurczak z Biedronki, z Lidla, czy tam z Aldika, z Kauflandu, to jest gorszej jakości mięso, drób niż z zakładu mięsnego. I ja ogółem bardzo, właściwie zawsze kupowałam z marketu, ale Niedawno podjęłam bardzo ważną decyzję w życiu i stwierdziłam, że będę kupować, chciałam w ogóle spróbować kupić kurczaka z zakładu mięsnego i sobie porównać, ale najpierw jeszcze wpisałam sobie w internet i zapytałam, jaka jest różnica między kurczakiem kupowanym z popularnych marketów, a od zakładu mięsnego. I słuchajcie, to co tam wyczytałam, od razu mnie przekonało, bo te z zakładu mięsnego nie są faszerowane wodą, konserwantami, jakimiś fosforanami. Często jak kupujemy pierś z kurczaka z marketu, to on ma taką chusteczkę pod spodem. I ta chusteczka to jest tak zwany pampers, który siąknie całą tą wodę. Ten malutki pampersik w tym kurczaku potrafi bardzo dużo siąknąć tej wody, bo gdyby tego nie było, to tam płynąłby w wodzie. I ogółem jak się kupuje kurczaka z zakładu mięsnego, to tam z lokalnego zakładu mięsnego, to te kurczaki no nie pływają w wodzie i to bardzo szybko widać, kiedy gotuje się takiego kurczaka. To na przykład teraz mam resztkę jeszcze z Biedronki, a no nie wiem, czy to się uda mi pokazać, a tutaj no trochę tej wody jest, dużo paruje i jeszcze nie kupiłam ostatnio z zakładu mięsnego, ale jeszcze go nie obrabiałam. Natomiast tak czytałam, że ten z zakładu mięsnego jest dużo lepszy w obróbce, więc tak się przerzucam na po prostu coś zdrowszego. Wydaje mi się, że to będzie dobra inwestycja w życiu. Dajcie mi znać, jak to u Was jest w komentarzach. Ja już oczywiście tam pytam na Instagramie, ale chciałam po prostu się też Was tak dopytać. Okej, tutaj mam spaghetti, to muszę już wrzucić. Ogółem, no wydaje mi się oczywiste, że lepiej jest kupić w zakładzie takim mięsnym, lokalnym, natomiast jakoś tak zawsze kupowało się na promocji w Biedronce. W zakładzie mięsnym u nas wychodzi 32 zł za pierś z kurczaka, za kilo, a no w Biedronce zazwyczaj tam jest po 19 zł, jak jest promocja. Nie jest to jakaś olbrzymia różnica, nie jest to tam dwukrotnie, trzykrotnie drożej, także uważam, że dobra decyzja. Okej, robię dalej ten obiad. Słuchajcie, na chwilkę go zostawiłam, na chwilkę zeszłam tylko na dół znieść kwiatek. I zobaczcie, co porobił. No po prostu. Kto to teraz będzie składał, co? Kto to będzie składał? Kto? Ty? Okej, no to zabieramy się do roboty. Moi drodzy, chwila prawdy. Minęło ponad tydzień, półtora nawet.
No okej, jest coraz to lepiej. 47,2. No to super, super. Ostatnio było 46,9, także idziemy do góry, tak jak chciałam. Jeszcze odnośnie tematu mojej wagi. Mam nadzieję, że to jest temat, który Was nie denerwuje, bo ja nie chcę, żeby to było odebrane jako, że ja się chwalę, że ja mało ważę, bo to nie jest dobre mało ważyć. Jak już widzieliście tam dwa vlogi wstecz, jakie były konsekwencje tego, że tak spadłam z wagą, to cieszę się, że zaczynam odzyskiwać masę, natomiast ja bardzo muszę się pilnować, żeby jeść, ale mam obawy, bo znowu za 2 tygodnie idę do szpitala i tam te jedzenie jest takie... No jest fajna opcja, że jakby dziecko dostaje jedzenie, są to tak duże porcje, że wystarcza to dla mnie i dla niego, ale czasami jak się trafi coś niedobrego, no to trzeba sobie swoim jedzeniem już jakoś napełnić brzuszek, więc zastanawiam się, czy mogłabym w ogóle zamówić sobie catering. Tak jak kiedyś zamawiałam i Wam pokazywałam, pudełkowy, dietę pudełkową i pytanie, czy jakby w firmie zgodziliby się na to, żeby to dostarczyć do portierni w szpitalu. No bo wiadomo, że przecież ten pan nie będzie latać po całym szpitalu, bo szpital jest olbrzymi. Więc jestem ciekawa, czy byłaby taka opcja, żeby właśnie no to ci państwo, którzy rozwożą te jedzenie, to o 3:00 w nocy czasami potrafią przywieźć te torebki. Więc czy byłaby taka opcja, żeby tam to przywieźli? A jak nie, to muszę sobie zrobić mega fajną listę, żeby do lodówki, która jest w szpitalu, sobie już jakieś takie przekąski przygotować. No nie chcę kupować sobie gotowych dań typu jakieś gotowe naleśniki, bo to mi to jakoś nigdy tak za bardzo nie smakuje. No ale zobaczymy, bo może czasami są takie dania, gdzie jest ryż, sosik, mięsko i w sumie jakbym to do mikrofalówki wrzuciła, no to może byłoby to dobre. Więc muszę o tym bardzo dobrze pomyśleć, bo ja muszę tam dużo jeść. Odnośnie jeszcze włosów, chciałam Wam, w ogóle nagrałam taki fragment, jak robię sobie warkocze francuskie. Teraz to widzicie. Niestety już nie dotrwałam, teraz akurat mam rozpuszczone włosy, ale zrobiłam sobie takie warkocze francuskie i pomyślałam sobie, że wow, jaka to jest super fryzurka, bo wiecie, chciałam ściąć włosy, ale pomyślałam, że jeszcze póki mam długie, to skorzystam z tego i porobię sobie jakieś fryzurki. I bardzo fajnie mi się chodziło w tej fryzurce. Pomyślałam, że tych włosów na końcach jest tak mało, że fajnie byłoby dokupić sobie takie włosy syntetyczne blond i sobie je wpleść zawsze w taki warkocz i tak chodzić, żeby te Warkocze były takie większe, nie takie potężne, bokserskie, ale takie no troszeczkę większe, żeby nie wyglądały tak szczupło, ale jeszcze tego nie zamówiłam, na razie szukam. Czekam też na Vinted, aż będzie wysyłka za 1 zł albo za 2 zł, jakaś promocja. Dajcie mi koniecznie znać na Instagramie, jak widzicie, czy gdzieś zapowiadają taką wysyłkę, bo bardzo rzadko teraz te wysyłki tanie się pojawiają na Vinted. I jeszcze odnośnie tych warkoczy, jak je rozpletłam następnego dnia, rozplotłam, to miałam tak piękne, falowane włosy, taka objętość, że po prostu wow. Bardzo mi się to podobało, także jest to jakaś opcja dla dziewczyn, które mają długie włosy, żeby przetrwać zimę. Jak wiecie, te kurtki, torebki, wszystko przeszkadza przy tych długich włosach, to żeby sobie je tak spleść, nie wiem, czy jeden, czy dwa, czy trzy warkocze, to jest to fajna opcja, żeby przetrwać zimę i żeby tych włosów nie zniszczyć. Jeszcze odnośnie, jak już sobie tak tu usiadłam, w ogóle u syna zrobiliśmy przemeblowanie i w tamtym kącie było łóżko, a teraz jest tu pełno zabawek poukładanych, no i w przeciwnym kącie właśnie jest teraz łóżko, więc jest, wydaje mi się, że lepiej. Tam się zrobił taki kącik zabaw, a do tej, dzięki temu, że jest dywan właśnie, to taka strefa się wyznaczyła. Dywany potrafią niesamowicie jakby tworzyć takie strefy w pokoju, to jest super rzecz. Wracając do tematu biedroniaki. Kto mnie ogląda na Instagramie, to tam poruszyłam niebo i ziemię. Powiedziałam wam o tym, że no nie ma w żadnej Biedronce tych koszyczków. Ja je widziałam tylko jeden raz w ten poniedziałek, kiedy był pierwszy dzień biedroniaków. One się pojawiły i widziałam tych koszyczków troszeczkę, ale tak sobie pomyślałam, no ciekawe, czy one się utrzymają, jak będziemy mieli tych 80 naklejek, to sobie wymienimy. Ale się jednak okazało, że ja już jedną kartę z 80 naklejkami miałam. Chciałam wymienić na koszyczek, ale wymieniłam z synem na kasę. Gdzieś ona tutaj jest, gdzieś tam na końcu pokoju jest. Leży, leży. A koszyczek to jest coś, co bym chciała, nawet dwa, dla jednego i dla drugiego syna, bo byśmy się w sklep bawili, że przychodzimy z koszyczkiem i wybieramy różne rzeczy. I też ostatnio bawiliśmy się w piknik i też by nam się taki koszyczek przydał. Więc poluję na niego, mam już drugą kartę pełną z 80 naklejkami, ale to nie myślcie sobie, że ja robię tyle zakupów, tylko po prostu czasami mi się przydarzy. Raz mi się przydarzyło, że pani kasjerka dała mi 20 naklejek, to znaczy nie mi, tylko w ręce mojego dzieciątka, bo powiedziała, że jacyś klienci zostawili i mu wręczyła. No i też ja rozwiązuję też te quizy. Czasami jak widzę, że ktoś w koszyku zostawi rachunek i jest ten kod do quizu, to sobie potem wchodzę na aplikację i sobie to rozwiązuję, więc mam dodatkowe punkty za to. I zbieram już trzecią kartę, ale na tej trzeciej karcie mam tam dopiero 8 punktów, także do końca listopada mam nadzieję, że uzbieramy i że znajdą się gdzieś te koszyczki. Ja byłam 10 biedronkach chyba. Dobra, kochani, to ja się z Wami żegnam. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!